Oto nowa fabryka cobblestone'a. Super uniwersalna, najlepsza możliwa na całym świecie.
Raz, dwa, tak, zakryjmy całą wyspę.
A więc witam, jestem Verun. Kolejny odcinek z naszej serii Masakra ze Skyblocka. Dzisiaj będziemy budować taką małą budowlę, no, hodowlę kokabinsów i grzybków. Taki króciutki odcinek będzie, jeszcze was oprowadzimy, co się zmieniło na wyspie. No, ty też się przywitasz, czy nie?
No, siema wszystkim. Coś tu dużo mówić, zaczynajmy.
No. No, tutaj dodałem troszeczkę redstone'a, zrobiłem lekkie zakupy na spawnie i tak w ogóle na spawnie przypadkiem znalazłem cały stos kurzych jaj.
Ała, minąłem się.
Normalnie pełna skrzynka była, większość wykosiłem na wyspę, później dopiero tutaj wsadziłem. Piston jest po to, żeby lepiej sięgać po kurze jaja, choć jest łatwo. No. Argon, chodź tutaj, chodź, chodź tutaj. <laughs>
Ej, respisz kury. Respisz dwie kury.
No. Ej, nie tutaj, zrób platformę, a nie.
Ej no.
W ogóle to powinno być niższe. Na 3 kratki wystarczy. Dobra, to już wezmę kilof i zabieram się za platformę. Nie lepiej siekierą?
Nie chce mi się iść po siekiera.
O. W ogóle popatrz, jak tam ten wygląda fajnie.
Wiem, widziałem już.
No, na naszej wyspie to ja akurat mam ustawiony mniejszy rendering, żeby nie było widać innych. No to ten, no to wiesz. To dosyć ciekawie wygląda. Dobra, gdzieś taki ile na ile by zrobić, bo ja bym zrobił kwadrat, ile na ile? Może by tak
Nie wiem.
5 na 5? Chyba tyle wystarczy.
No, może być.
5 na 5, ok, tutaj jest 3, 4, 5. No i w drugą stronę też 5 tutaj. No jest 5. No, to będzie taki kwadracik. Taka malutka hodowla.
Całe to wypełnić? Czy jak?
Czekaj. Niech to.
Masz kobla i rób tutaj ten naokoło. Ty nie daj drewno i całą resztę tych rzeczy, co była w skrzynce akurat. A, dobra. Dobra.
Wejdź.
Nie tak.
Zapaj kilofa, dobra, mam.
Troszeczkę krótką piosenkę wstawiłem, ale i tak jest dobra. Dobra, z drugiej...
Łap siekierę.
Ej, zrób z drugiej strony to samo może, co? Po co ni kurczak?
Nie wiem.
O, postawiło się w końcu. Wiesz co, to chyba trzeba troszeczkę poszerzyć, bo tutaj powinny być dwie kratki odstępu. Dobra, o dwa klocki poszerzamy to całe. Dobra, ty z tej strony o jeden klocek, a ja z drugiej strony o jeden.
Spoko.
Dobra, teraz przyda się zniszczyć to drewno i przesunąć.
Nie, a w sumie to. Dałem ci siekierkę mózgu.
No, a no, dobra. Właśnie nie patrzę do ekwipunku. W ogóle co ty tak non stop mówisz do wszystkich mózgu? Nie masz innej odzywki?
Nie wiem. A mnie mówisz, kolego.
Wow, ale mnie zlagowało. Lol, ale mnie przylagowało. Nice. Dobra.
Robimy tu sobie parkura potem?
Co?
Zrobimy tu potem parkour jakiegoś?
No może. Ciekawy pomysł. Dobra, ty też przesuń tamtą ścianę o jeden.
Rzuć mi siekierę, bo.
Masz.
To sadź już tu z drugiej strony.
No.
Nie.
Nie laguje jak sadzę.
Kokabinsy się skończyły, to później się dosadzi. O, z tego wypadają dwa. Nie, powinny dwa wylecieć, nic. Chyba jeszcze nie aż tyle dojrzałe. Posadź tam z powrotem na górze. Dobra, teraz z tego robimy jeszcze przejście do farmy grzybów, ok? Tutaj będzie dalsze takie, tutaj takie trzykratkowe przejście.
Mhm. Jeszcze jedno.
No tutaj zrobimy platformę jakąś, czekaj, 3 na 3, 3 na 3. Wystarczy. 3 na 3 i to jeszcze tak obkrążyć.
Większe.
Nie, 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 dla grzybków to... A no, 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 bo grzybki rosną po przekątnej, no to lepiej chyba większe właśnie.
Tak.
I tutaj będzie musiało być dokumentnie ciemno. Jak otworzysz drzwi i puścić światło, no to od razu grzybki ci wypadną.
Nie, zrobimy podwójną ściankę, żeby było przejście. Się zamyka i potem to się zamyka i się otwiera następne.
A.
To taki ciemny korytarzyk mały. Wiesz, o co chodzi?
No, wiem, wiem, wiem.
Dłuższe to robimy, ej, dłuższe, dłuższe jeszcze.
Dłuższe, ale o jeden klocek chyba wystarczy, no nie?
Nie, 3, tak 4, ej.
Ile ty chcesz grzybów?
Czekaj.
Czy ty będziesz grzybojad jakiś?
Trochę. Takie o.
<laughs> Lol, ile ty chcesz mieć grzybów? Krótsze, krótsze, ej, krótsze, dotąd.
Nie, na handel będzie dobre.
A da się tutaj handlować grzybami?
Nie wiem, ale jak graczom się będzie sprzedawać, o.
Dobra, jak ci się chce. Ale wiesz, że kokabins bardziej się opłaca ładować.
No.
Dobra, jeszcze nie buduj ścian, albo dobra, dobra, buduj, buduj. Zrobimy takie normalnie wysokość na dwie kratki, żeby było łatwo zrobić tutaj ciemność. Tutaj musi być dokument na ciemność.
Nie mam kobla coś.
No i też się już kończy. Wyciągnij tam z następnej...
Mamy gdzieś?
Ej, tam, w tamtej skrzynce naprzeciw. Ten. To jest cała tona kobla, ileś tam staków. Nie w tej głównej, tylko w tej naprzeciw. O tam, o tam. Tam jest cała tona kobla. Spoko, dzięki. Dobra, teraz przyda się zrobić daszek po prostu tak. Tutaj.
Ej, nie!
Tutaj musi być ciemno! Chyba że zrobimy z pół bloczków.
Ja robię daszek.
Ej, chyba że zrobimy z pół bloczków.
Nie, ja robię tu daszek.
Dobra. Ja go później może przerobię na taki z pół bloczków, bo z pół bloczków lepiej wygląda i jest więcej miejsca.
Albo mam pomysł. Zrobisz tutaj taki objazd, a w środku zrobimy z półbloczków, co? To będzie ciekawie wyglądać. Ej. To ja robię półbloczki.
Nie wiem.
Trzeba crafting, crafting. Dobra, mam całą tonę półbloczków. Idę tam robić. Ej, no mówiłem ci, żebyś zrobił tutaj tylko taki objazd.
No nie.
Resztę to zrobimy z półbloczków. Takie po prostu przykrycie.
Ale będą przepuszczać Ale ciemność będą przepuszczać.
Nie będą. Są ulepszone bugi i tak dalej. Co to jest?
Najlepiej, żeby to koblem zakryć, nie? Znaczy tego dyrtem drzwi.
No. To weź tam trochę dyrta. Lol, ale przyciął muzykę. W ogóle dzisiaj mi strasznie laguje coś kompa. Nagrywałem chyba jeszcze dzisiaj Dead Island. O, no dobra, takie przejście jest dobre.
Bo tu zakryję, żeby ciemności nie przepuszczać, nie? Ogólnie.
No, ciekawe, ciekawe.
Ale znaczy światło, żeby nie przepuszczać, tak. Ja tu kokobinsa ogarnę.
A? Takie będzie nawet fajne. Chyba tutaj już powinny rosnąć grzybki.
Biorę grzyby.
Czekaj, idę też. Ej, nie! Tu się zatyka.
Wiem. Jest, sadzą się, sadzą.
To... Ej, nie, czekaj, czekaj.
No.
Stój, stój, nie stać.
Ej, w jakiś regularny sposób. Po kątach, po kątach je rozsadźmy, po kątach. Co ty robisz?
Nie, stój. Powiedz, że nigdy tak nie robiłeś.
A, no, na wyżynie. Spoko.
I one będą się tu w dół schodzić.
Dobra, z jednej strony muchomory, a po drugiej te. Okej.
No.
Ej, patrz, patrz, patrz. Te jasne dają światło, widzisz? Dają światło.
No, choćby?
No. Dobra, chodź tutaj. Masz drugiego dyrta?
Zatykaj. Nie.
Aha, no to szkoda. Dobra, jak na razie koblem. Czekaj. Trzeba załatwić więcej dyrta.
Stój, stój. Ja mam. Nie wiem skąd, ale do mnie się tepnął dyrt jeden. Trzeba tu pistony skombinować, żeby to było otwierane. Na guzik.
To dobra, to ja skombinuję później. Tak pistonami, no nie?
No. No.
Aha, to ja znam dobry system, tylko troszeczkę mi to zajmie, ale spoko. Poza odcinkiem spokojnie się zrobi. I tutaj jeszcze daszek przydałoby się chyba nad tymi kokabinsami zrobić, no nie?
No. Ja idę ogarnąć tu farmę, okej?
Okej.
Wszystko tak wyrośnięte, że...
No, specjalnie zostawiłem, żeby rosło. I tam też poustawiałem odpowiednio.
Mhm.
Dobra, przydałoby się jakoś ładnie połączyć te dwa daszki. Więc najpewniej półbloczki się skończą. Strasznie uwielbiam dawać półbloczki na daszek. Kiedyś nie lubiłem, ale teraz to nawet, bo ostatnio to wiesz. Tak fajnie są obracane i tak dalej, co lepiej tu udoskonalają. O, coś takiego. Dobra, i z drugiej to samo. <laughs> Będzie niezłe. Dobra, tutaj takie coś w stylu okienka. O, podobne do tamtej hodowli. Takiej wysokości, no takiej. O, nie z tymi kabinsami jest ciężko przejść. Rozruba. Okej, tutaj.
No, znowu w powietrzu. Okej, przyda się to troszeczkę przesadzić, bo tutaj jest trochę więcej takich wyrośniętych. Okej. Cyk, cyk. A, z drugiej jest mało. Dobra. No, teraz jest całkiem fajnie. Tutaj nic styku. Dobra, jeszcze po boczkach przydałoby się. Cyk, cyk. O. Będzie więcej. Tutaj jeszcze jest jeden. A, ale no dobra, dobra. Tutaj. Rób tam daszek może według schematu, co? Wow!
Mogę zrobić mój taki ten?
Ale dźwięk przycięło, lol. Jaki twój?
No wiesz, taki ten mój to miał być tu.
Nie wiem. Zrób później, ja to jakoś poprawię.
Tu zrobisz...
Zrób, zrób, zrób. Tylko ja to później jakoś poprawię.
Ja bym tu jeszcze dał... Wiesz, taki ten mój magiczny. Nie!
Tss, oczywiście.
Aha.
Nie jest zbiory, no nie?
Dobra, 300 kobla poszły się i... Mhm.
Aha, no pięknie, skopię nowy. I tak w tej skrzynce jest chyba dosyć sporo.
A.
No, dosyć sporo jest. To jest na generator.
To mi się zachciało stopa.
Później w następnym odcinku będziemy robić generator, no to wiesz. I tak się dokopię. Wiesz co, przydałoby się bardziej z półpłytek to robić.
Ej,
Troszeczkę dziwnie wygląda moim zdaniem ten dach. To jest taki bardzo starego typu dach. Kiedyś się robiło takie dachy w Minecrafcie. To jest trochę badziew. Lekki.
to zrobimy tak jak tam. Tu będzie tak, a ty zrobisz ten swój.
Okej.
Co?
No dobra, dobra. <laughs>
Ja bym powiedział, choć zrobimy całą platformę taką z kobla potem pod wyspą, bo jak ktoś spadnie, to...
Ty wiesz co, było tego nie przedłużać. Wiesz, jak to teraz wygląda na minimapce?
Minimapa, buuu.
Ale co, minimapa jest dobra. Ja akurat sobie nie wyłączyłem.
No ma minimapę, bo nie trafi.
Sie, nawet spoko. Dobra.
Potem będziesz miał żonę, nie? Będziesz chciał to robić w łóżku, to też minimapa, nie?
<laughs>
Żeby trafić.
Stary, o co ci chodzi?
No ja mieć problem z trafieniem, minimapę ci muszę kupić.
Minimapa jest. Minimapka w realu to jest taki bardziej GPS. W ogóle właśnie nie wiem, czemu Race Minimap Mod nie nazywa się na przykład ten GPS Mod. Albo nie prowadzi, no.
Ej, stary, ogólnie przez te twoje kokabinsy się nie da przechodzić.
Albo Map Mod. Wiem, ale przez takie bardziej wyrośnięte tylko.
To właśnie przez takiego bardziej wyrośniętego bym utknął. Ma, żygnę ci.
Niezłe rozproszenie, okej. Dobra, to tylko tutaj się troszeczkę posadzi i genizie. Chyba już wszędzie jest wysadzone.
Mam.
Okej.
No, wreszcie. Mogę przechodzić. O.
W tej skrzynce teraz będą tutaj bardziej zbiory, choć ten przydałby się ją przenieść. Tak bardziej pod to. A, dobra. Gdzieś by ją tutaj dać. Takie miejsce, co by nie przeszkadzało najlepiej. Po środku. <laughs> Po środku jeszcze ją podbić tak koblem może. O, lewitująca będzie. No ale tak.
Czytasz w ogóle czat?
Co?
Czytasz czat?
Nie, ale po prostu mam włączony. I tak ten go się ten przyciemni na filmiku. W ostatnim też go przyciemniłem akurat.
Tak ogólnie? 5.
Stary, ja nie wiem, jak ja tutaj przechodzę między tymi kogabinsami a skrzynką, ale spoko. Patrz, przejść się da.
Dobra, tutaj cocoa beans, a reszta to chyba będą grzybki. Albo może zróbmy tak podłodze skrzynkę, co? Żeby nie przeszkadzała.
Nie wiem. Ej, to w ogóle trzeba ogarnąć, żeby się dało przechodzić.
Tylko troszeczkę będzie ciężko, wiesz. I tak będzie trzeba skopywać dirta. Nie no, ale tym nic nie robić, bo będziemy tylko marnować redstone i tak dalej. Dobra, to przeniosę tę skrzynkę, lepiej jest ją wstawić w ziemi. Wezmę wiaderko wody i ten. I tam zrobię podstawę jeszcze.
No nie, stary, ogarnij te kokabinsy, bo zaraz je wszystkie wypierdolę w kosmos.
<laughs> Nie no, dobrze są. Pasują. I tak ja będę tu stać.
Tak, to się chodzi na drugą stronę.
Tak, ale da się skopać i to jest ważne. Można je tak obkrążać przecież. Dobra, wiaderko z wodą, wiaderko z wodą.
Stary, coś nam chyba kury ubija, bo ja ciągle dostaję mięso, pióra i kurczaki.
Aha, bo czasem mogą się zbagować w ścianach i przez to giną, wiesz?
No bo już ich za dużo nie jest.
Zrespi się. Nie! Ej! Pomocy, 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 pomocy.
Coś zrobił.
Fucking! Orzesz.
Padłeś?
Tak. Przypadkiem sobie zatkałem tę wodę. Zlagowało mnie i zatkałem sobie wodę.
To...
Niezbyt dużo. Mi przylagowało grę. Troszkę no.
Widzę, że chcesz szybko umrzeć. Dobra, masz, spożywaj twój gruz.
Waypoint. No.
Zaran.
No.
Tak.
Czas, czas, czas. No prawie pół godziny nagrywamy. Nieźle wyszło. Muszę przyznać.
Godzina 22.
No, całkiem fajnie. Przydałoby się chyba już kończyć. Tylko zrobię tę skrzynkę w końcu.
No.
Przydałoby się ją zrobić.
Ja udzielę nasze to zajebiste drzewo.
Ty wiesz co? Tak dokładnie chyba dużo straciłem, bo straciłem wiaderko z wodą.
Tak.
Ale ogólnie wiaderek mamy dużo, nie do końca. Jeszcze mamy ten chyba 6 sztuk żelaza.
Ten złoczyńco.
U mnie w skrzynce jest 6 sztuk żelaza, z tego co ja pamiętam.
Gruz.
Dobra, byleby mnie tym razem nie zlagowało.
Masz kilo skopni tutaj. Tutaj po środku.
Czekaj, wezmę lepiej to. Czekaj, idę jeszcze po wodę w wiaderku na wszelki wypadek.
Łapka fapka w akcji. Fapaj to, fapaj! Fapaj! O, sfapał. Dobra. Dobra, byleby nie zlagowało, byleby nie zlagowało. O, okej. Dobra, teraz do góry. Do góry!
Masz szczęście.
Mam farta. Dobra, i tutaj taką skrzynkę ukrytą, żeby łatwiej przechodzić. No jest spoko. Pasuje. Czemu tutaj dałeś półbloczki? Nie przydadzą się do generatora. Znaczy, no grindera. Gdzie jesteś?
Nie mam gdzie.
Spoko. To co, kończymy?
No już tylko to zbiorę jeszcze tu. Dobra, kończymy.
Dobra, stań tutaj koło mnie, na tym drugim wzgórzeniu, co?
Idę na drzewo. A, mieliśmy iść na drzewo.
<laughs> To jest nawet fajnie. No to co, do widzenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku, no nie?
No, trzymajcie się.
Nara.